Układ krwionośny. Nasz układ krwionośny składa się z serca oraz naczyń krwionośnych, którymi płynie krew, czyli żył, tętnic i naczyń włosowatych. Najważniejszym elementem układu krążenia jest oczywiście serce. Znajduje się ono w worku osierdziowym w centralnej części śródpiersia i jedynie z powodu niewielkiej dysproporcji w jego ułożeniu koniuszek serca jest skierowany w lewą stronę. Przyjęto się mówić, że cały narząd jest umiejscowiony po lewej stronie ciała. Serce jest mięśniem zbudowanym z tkanki poprzecznie prążkowanej sercowej, a jego skurcze są niezależne od naszej woli. Składa się z dwóch przedsionków i dwóch komór, a jego lewa i prawa strona oddzielone są przegrodami. W sercu znajdują się również zastawki, które uniemożliwiają cofanie się krwi i ułatwiają jej prawidłowy przepływ w jednym, ściśle określonym kierunku. Utlenowana krew wypływa z lewej komory serca przez aortę, skąd dociera tętnicami do wszystkich partii ciała i ostatecznie trafia do naczyń włosowatych. To w nich dochodzi do wymiany gazowej i przenikania substancji odżywczych do komórek ciała. Uboga w tlen krew wraca żyłami do prawego przedsionka serca, następnie do prawej komory i stąd wypływa tętnicami płucnymi do płuc, gdzie ponownie zostaje zaopatrzona w tlen i wraca do lewego przedsionka. Czy wiesz, że serce człowieka potrafi w odpowiednich warunkach bić jeszcze wiele godzin po wyjęciu go z ciała? To dzięki autonomicznemu układowi przewodzącemu serca, mającemu zdolność do rytmicznego samopobudzania. W układzie krwionośnym dorosłego człowieka znajduje się około pięciu litrów krwi. Serce dorosłego człowieka uderza średnio siedemdziesiąt dwa razy na minutę. Dla porównania serce kolibra potrafi bić z prędkością tysiąca dwustu uderzeń na minutę. Serce jest nie tylko najważniejszym narządem, ale też tym, które powstaje najwcześniej.